Damn! Arby made another one!
Muszę być piękny, świeżo obcięty, idę pachnący i lekko wcięty. Po co mi nerwy, w głowie bez przerwy, palę se skręty, wchodzę w zakręty, w razie W wentyl.
Nie jestem pierdolnięty.
Muszę być piękny, świeżo obcięty, idę pachnący i lekko wcięty. Po co mi nerwy, w głowie bez przerwy, palę se skręty, wchodzę w zakręty, w razie W wentyl.
Nie jestem pierdolnięty.
Pełno wiraży się musiało zdarzyć, by zauważyć, co przynosi mi uśmiech na twarzy. Pantarej, więc nie robię tatuaży. Ja wolę dalej marzyć, a nie ważyć, bo to parzy. Swoim krokiem wciąż do przodu, a nie dwa kroki w tył. Jeśli muszę na coś czekać, no to tak musi być. Popalonych trochę mostów, co został tylko dym. Zostało parę remontów, muszę się zmierzyć z tym. Jak się wpierdalało kaszy ze skwarkami, to jak kurwa nie doceniać tego, co dzisiaj los dał mi. Parę rzeczy ogarnąłem, parę rzeczy też ogarnij. Czasami wystarczy moment i chcesz cofnąć czasy. Nie ma co narzekać, ciągle trzeba karmić ambicje. Jak się stoi tylko w miejscu, to jak ma nie być zimniej. Chciałeś ciepłe kraje, kiedyś to rusz banie i wyjdzie. Trzeba zostawić za drzwiami parę rzeczy, w tym wiksę. Muszę być piękny, świeżo obcięty, idę pachnący i lekko wcięty. Po co mi nerwy, w głowie bez przerwy, palę se skręty, wchodzę w zakręty, w razie W wentyl.
Nie jestem pierdolnięty.
Muszę być piękny, świeżo obcięty, idę pachnący i lekko wcięty. Po co mi nerwy, w głowie bez przerwy, palę se skręty, wchodzę w zakręty, w razie W wentyl.
Nie jestem pierdolnięty.
Chuj w to siano, przecież jakoś zawsze coś się ogarnia. A jak kiedyś go nie było, to też żyłem normalnie. Z każdym rokiem to się tutaj czuję lepiej i fajnie. Się nie wkurwia jak mam lepiej, przecież też to ogarnię. Chuj w to siano, przecież jakoś zawsze coś się ogarnie. A jak kiedyś go nie było, to też żyłem normalnie. Z każdym rokiem to się tutaj czuję lepiej i fajnie. Się nie wkurwia jak mam lepiej, przecież też to ogarniesz, bracie. Bracie. Musisz być piękny, świeżo obcięty, bracie. <laughs> Po co ci nerwy?